Siemano, siemano, Jacek Sztylet, znów na YouTubie. Najmocniej Was przepraszam, mamy trochę zaległości ze względu na to, że ja miałem dużo pracy do wykonania, ale już jestem i chciałbym wrócić do cyklu serii wywiadów z polskimi streamerami Warzone, ponieważ mamy dwa zaległe, już nagrane, a jednym z nich jest wywiad z Izzodnamem, który został nagrany kilka miesięcy temu, także jeżeli chodzi o informacje co do Call of Duty Warzone, to niektóre nie będą na czasie, ale te wywiady mają na celu przybliżenie Wam sylwetek polskich streamerów Warzone, także zapraszam Was serdecznie na wywiad z Izzodnamem.
Witam serdecznie, siema.
Siemanko Izo, siemaneczko, cieszę się, że mam Cię tutaj.
Witam.
Dziękuję Ci bardzo, że zgodziłeś się na wywiad.
Dziękuję za zaproszenie.
I na wstępie, zanim zacznę swoje podstawowe pytania, ile masz dziarek?
Jasne.
Bo ja nie wiedziałem na przykład, że widziałem gdzieś tam na streamie, coś tam mi śmignęło, ale nie wiedziałem, że aż tak.
Jakby nie patrzeć, można statystycznie liczyć, że 3, <laughs> ponieważ są dwa rękawy i jedna noga, nie? Aczkolwiek w planach jeszcze jest szyja, dłonie, klata też.
Klata? Tak? Ja zawsze chciałem sobie tutaj zrobić skrzydła i piłkę do kosza, ale <laughs> jako że całe życie byłem suchoklatesem, to nie ten.
Na tyłku se zrób. <laughs> Wiem, jak jest.
Wjeżdżam w strefę moich standardowych pytań do Ciebie.
Jak najbardziej.
Izo, jak zaczęła się Twoja przygoda z grami? Co to były za gierki? Jaka to była platforma?
Z grami. Okej. Moja przygoda z grami zaczęła się przez mojego starszego brata. 20 parę lat temu. On jest 7 lat starszy ode mnie, także on grał wtedy bodajże w StarCrafta, jakby jeszcze taka gra Prehistoric, w ogóle też bardzo, bardzo fajna, stara gra, ale naprawdę mega fajna platformówka.
Pamiętam Prehistoryka doskonale. Tak. Super była.
Settlersy, wiesz, raczej to była raczej era, kiedy nie było jeszcze internetu, nie było multiplayera i jakby...
Nie. Ewentualnie lanowe gierki, ten StarCraft 3 Quake, nie?
Tak. I oczywiście wszyscy grali w oryginalne wersje gier, tak?
Tak, oczywiście, że tak.
Wszystkie były zakupywane legalną drogą, więc grało się w to, co popadnie i jakby właśnie z tego się zaczęło, nie?
Oczywiście, że tak.
Jakby już od początku zakochałem się, pamiętam jak z bratem jeszcze nie umiałem dobrze pisać, a umiałem wpisać kody do StarCrafta na nieśmiertelność, nie?
<laughs> No, dokładnie.
Jakby fenomenalne.
Ja pamiętam też jeszcze bardzo, bardzo dawno temu, jakby komputery typu 386, 486, to było na warszawskiej giełdzie komputerowej, można było pojechać.
Mhm, tak jest.
Siedziały i chłopaki nie z płytkami, podróbami, tylko jeszcze wcześniej to było tak, że dawali ci taką kartkę, jak ja mam tutaj, z listą gier i się wybierało z listy i na przyszły tydzień przychodziłeś i dostałeś płytkę z grami.
Mhm. I się wybierało z listy. Tak jest. Giełda to jest coś, czego nie da się podrobić, nie?
To prawda, czyli u was też była.
Jakby to już nie wróci.
Ja nie wiedziałem, na przykład myślałem, że tak?
Absolutnie. Absolutnie.
<laughs> O Jezus.
Oczywiście. Jakby pamiętam nawet sytuację, słuchaj, kiedyś, Jake'u, kiedy było tam takie hasło, bodajże hasło było Rottweiler, tak? I wtedy nagle wszyscy się zwijali, jakby z niewiadomych przyczyn, jakby i uciekali tym czym prędzej.
A, no to wiadomo, no policja.
Po prostu bardzo ciekawe przeżycie. I raz przez to nie zdążyłem kupić gry, którą bardzo chciałem kupić.
No. No i musiałeś czekać tydzień, bo to weekendami giełda chyba, nie?
O, musiałem czekać tydzień. Zgadza się.
Też była u was.
Tak jest.
Izo, ile masz lat?
29 za parę dni.
20... To jeszcze młody. To tylko Jake'u jest po 30, słuchajcie.
No tak. W kwiecie wieku, dobrze?
Tak, Ale naszym gościem będzie jeszcze Wojtek Łozowski, on jest starszy.
A proszę.
Słuchaj, wiemy, w co grałeś kiedyś.
Tak jest.
Prehistoryk to jest gierka, którą darzę szczególną <laughs> sympatią. Powiedz mi, kiedy zacząłeś grać w FPS-y? Jakie to były gierki?
Powiem Ci tak, że to były czasy przede wszystkim kafejek internetowych, również dość odległe. To był Counter-Strike. To był nakładka jeszcze na Half-Life'a Counter-Strike'a, miałem wtedy około 7-8 lat.
O.
A chodziło się z chłopakami na godzinę, ale no, że byliśmy młodziakami, to pozwalali nam zostać tam dłużej.
Mhm.
Okazało się, że jakby ta miłość do FPS-ów wtedy się już pojawiła, graliśmy już wtedy z chłopakami w Counter-Strike'a. Znaczy z chłopakami mam na myśli, ja miałem 8 lat, a reszta miała po 20 parę, ale było to no, mega, mega zabawne, tak.
No, <laughs> i Izo taki klikany.
Także myślę, że od Counter-Strike'a właśnie 20 lat temu się zaczęło.
No, w tych kafejkach to pamiętam się siedziało. Znaczy ja wtedy mało grałem, to czy ja miałem komputer zawsze w domu, bo mój brat pracował na giełdzie komputerowej.
Mhm. No właśnie.
<laughs> Ale pamiętam, że tam nocami były przesiadywania w tych kafejkach internetowych, klany się tworzyły i tak dalej.
Wygodnie. Oczywiście. I jeszcze, przepraszam, tylko dam, bo jeszcze warto było wspomnieć o Unreal Tournament.
No.
To była moja ulubiona gra za dziecka.
Monster Kill. To w Unreala bardzo długo grindował Morfeusz.
Dokładnie tak.
Słuchaj, nie wiem, czy wiesz.
O proszę. Nie wiedziałem nawet, no.
Także Morfeusz z Unreala się wywodzi. A powiedz mi w takim razie twój pierwszy Battle Royale taki, no bo podejrzewam, że gdzieś tam ten pierwszy był, który cię zajarał do grania w tej konwencji, tak?
Mhm. Ja ogółem powiem Ci, że ja w ogóle uwielbiam tryb Battle Royale, jakby samą założenie przez to, jak to powstało. Nie wiem, czy kojarzysz książkę, a właściwie już potem film też japoński Takeshiego Kitano o nazwie Battle Royale. Polecam serdecznie, bo to jest no, film z lat 90., nie chcę tutaj teraz walnąć gafy, 80., 90.
Mhm.
I już wtedy właśnie wiedziałem, że fajne założenie, fajnie jakby zrobili na takiej podstawie grę, no ale wtedy to było niezbyt możliwe.
Okej.
I moim pierwszym, nie chcę ci skłamać, był chyba PUBG?
Okej.
Tak, faktycznie PUBG.
PUBG. No bo jeszcze był H1Z1, Fortnite później, wiadomo.
Tak, jeden, tak.
No moim pierwszym był Fortnite na przykład.
Okej.
A Takeshi Kitano, bardzo Ci dziękuję w ogóle, bo ja Takeshiego Kitano znałem tylko i wyłącznie z jednej piosenki raperskiej, hip-hopowej warszawskiej i tam jest tekst Jestem Takeshi Kitano i później nie mogę niestety Wam dalej nawinąć, ale ci, co znają piosenkę, to wiedzą.
Okej. Okej, no to już wiesz, skąd jakby wiesz się wziąłem.
Ale Takeshi Kitano, no dziękuję Ci bardzo. Słuchaj, czy próbowałeś poza Warzone'em, którego grindujesz dosyć mocno, jesteś w nim dobry, czy inne gierki mainowałeś tak długo?
Mhm. Nie, nie, nie. Odkąd zacząłem streamować, przeszło prawie 2 lata, głównie Warzone. Myślę, że tak 90 parę procent mojego streama to jest ogółem Warzone. Czasem jakby jest tylko odpoczynek od niego, aczkolwiek w planach mam raczej otworzyć się na inne tytuły, może też inne berki, może nawet całkowicie inny jakby tryb gry.
Mhm. Tryb gry, inny rodzaj.
Głównie tak, po prostu, żeby wiesz, otworzyć się.
A czy też jakby, bo ja tak miałem, mimo że bardzo casualowo grałem w gierki, w FPS-y, to jak wyszedł Modern Warfare 2019 i poszła informacja, że będzie Warzone, to czy ty też tak czekałeś na tego Warzone'a jak ja?
Mhm. Mhm.
Bo ja bardzo czekałem.
Masakrycznie, masakrycznie.
No.
Ja w ogóle bardzo lubiłem tego Modern Warfare. Uważam, że to była naprawdę fajna gra.
Mhm.
I jakby każdy przeciek śledziłem, po prostu patrzyłem, wyczekiwałem, spekulowałem, kiedy to będzie.
No, dokładnie tak było. No.
Ja też się zajawiłem bardzo na Warzona, bo bardzo mi się podobał Blackout. To był poprzedni Battle Royale właśnie w Call of Duty, bodajże Black Ops 4.
Mhm. I ja w niego nie grałem, bo ja wtedy grałem w Rainbow Sixa.
Okej, bardzo fajny, taki delikatnie futurystyczny, ale naprawdę miał fajne rozwiązania i po prostu bardzo fajny gameplay.
Pamiętam. Tak, ludzie cieszyli się, podobała im się ta gra, pamiętam, bo dużo moich ludzi grało w tą grę.
<laughs> My man, my people.
To <laughs> Także okej, dobra. Ulubiony stary tytuł.
Stary tytuł z gier?
Mhm.
Crash Bandicoot.
Crash Bandicoot. O, to Zachar też to powiedział.
Crash Bandicoot chyba, no. No proszę bardzo, no, to byśmy się dogadali, no.
Zachar Crasha pykał. Moim na przykład to jest GTA. Całe życie GTA jest u mnie.
Okej. Przepraszam, chyba że mogę zmienić.
No.
Tutaj tribut dla mojego brata, pozdrawiam Karol, jeśli tam będziesz oglądał.
Pozdrawiam Karola.
Metal Slug. To była gra fliperowa.
Czemu każdy zaskakuje mnie jakąś gierką, której ja nie znam?
O Jezu, to była gra...
Zachar to samo, Byku tylko mnie nie zaskoczył, ale nie, Byku mnie zaskoczył, a Zachar mnie nie zaskoczył.
Koniecznie.
O.
Obowiązkowo musisz nadrobić. To jest gra, która wywiodła się z automatów, z fliperów.
Jak się nazywa jeszcze raz?
Metal Slug.
Metal Slug. Okej. Czyli będziemy googlować Metal Slug, żeby zobaczyć, czyli to jest pinball, tak?
Niesamowita gra. Tak jest.
Flippery.
Nie, nie, jakby to jest na arcade'ach, tak, że masz, wiesz, joystick, parę przycisków, wrzucałeś złotóweczkę, żeby grać dalej, nie?
Okej, dobra. Ej, to muszę to koniecznie trzeba sprawdzić.
Na takiej zasadzie. Gra niesamowita, naprawdę.
Metal Slug. Muszę sprawdzić, bo przecież nie mogę nie wiedzieć, o czym rozmawiam z tobą.
Ja dopilnuję.
Także Izo.
<laughs>
Czemu Izodnam?
Duża tajemnica, to jest bardzo długa historia ogółem, także ciężko się będzie rozwieść tutaj na tym, ale to jest moje nazwisko od tyłu po prostu. <laughs> Jakby ogółem
Długa historia, ciężko będzie to.
moja ksywa wcześniej była psiaku, bo zawsze darzyłem ogromną miłością po prostu pieski, bardzo lubiłem, tak.
Psiaku.
Jakby uznałem, że mam już 20, wtedy prawie 8 lat, jednak psiaku może już odstawimy gdzieś tam na bok, zaczniemy sobie troszkę od nowa i właśnie stąd się wzięło Izodnam.
Mhm. No to ja, jak już odkrywamy swoje pseudonimy kiedyś w prawdziwym życiu, no to ja kiedyś, jak jeszcze byłem sportowcem, to był Slash. A w gdzieś tam jakichś, że tak powiem, towarzyskich kontaktach osiedlowych to Spaleciak.
Spaleciak.
Spaleciak, Spaletron albo Lampa.
Ciekawe.
Lampa.
Lampa?
<laughs> Lampa.
Miałem pytać, okej, okej.
Także to są moje niki. No dobra, słuchaj, to co, to idziemy do Warzone'a, nie? Gładziutko sobie przechodzimy.
Jak najbardziej.
Jakie masz KD?
3,61 chyba w tym momencie.
To wysoko.
Troszkę spadło mimo wszystko, jestem niezadowolony z siebie, aczkolwiek tak, no.
Każdy to mówi. No ale nie oszukujmy się, dużo ludzi odeszło od Warzone casualowych graczy i dużo gra teraz tak naprawdę sweatów i grinderów, więc poziom jest mocny.
Tak, jest poziom całkiem inny. Ludzie się też nauczyli gry, nie? Wiesz, gra już nie jest nowa, nie?
Oczywiście, że tak.
Jakby...
Oczywiście, że tak. Dobra, no to pytanie, jakby poruszmy sobie swoją fantazję trochę, twoją przede wszystkim.
Okej.
Jeżeli byśmy teraz zresetowali wszystkie statystyki w Call of Duty Warzone, 3,62, tak dobrze mówię?
Mhm.
Dobrze? 3, tak, no to ile uważasz po 2 miesiącach gry od resetu statystyk byś miał teraz?
3,61, tak, no ale no, okej. Ojeju, bardzo ciężko mi powiedzieć, jakby...
Zakładając, że jakby, że się przykładasz i chcesz sobie to KD, wiadomo, bez przesady też, że no to oczywiście bez przesady, no nie siedzisz w budynku i nie czekasz, aż ktoś wejdzie, żeby nie ginąć przez całą grę i a coś tam zabić, tylko że grasz bardzo, no wiesz, na fokusie każdą gierkę i tak dalej.
Czy zakładam, że gram tylko pod KD, na zasadzie... Okej. Mhm. Wiesz co, myślę, że może trochę więcej, ale jakby niewiele. Myślę, że gdzieś koło 4 by to było, bo też po prostu początki bardzo mi zepsuły to KD. Tak, na początku nie wiedziałem absolutnie czym grać, jak grać, nie śledziłem żadnych influencerów.
Mhm. No, no.
Dlatego też po prostu początek jakby ciężej było to potem odbić, ale myślę, że jakby to też odzwierciedla po prostu mój poziom.
Mhm.
Nie jest to jakby topowy, topowy poziom i takie 4 myślę, żebym sobie dał bezpiecznie.
Mhm. No bo nie wiem, czy wiecie, ja nieraz oglądałem twoje streamy i nieraz był temat KD poruszany.
I ty swego czasu rozkładałeś KD na części pierwsze, jakby tłumaczyłeś ludziom, na czym polega grindowanie tego KD, w jaki sposób można je szybko stracić, jakie ono może spaść, a w jaki sposób powinno się grać, jeżeli się dla tego KD chce grać.
Mhm.
Czy możesz powiedzieć nam o tym?
Oczywiście. Tak, jakby w największym skrócie ludzie bardzo często mylą pojęcie, jakby jak się buduje KD, bo KD nie buduje się, żeby współczynnik był wysoki dużą ilością fragów, tylko małą ilością śmierci, więc grając pod KD tak naprawdę powinno się grać bardzo zachowawczo, bo lepiej mieć 4 fragi i nie mieć żadnej śmierci, niż mieć 7 fragów i 2 śmierci, prawda? Dlatego tak, jakby w najprostszym wydaniu.
Matematyka. I teraz, bo proszę.
I to jest jakby duży, duży błąd, gdzie często ludzie po prostu inaczej to rozumieją i myślą, że też inaczej się to robi.
Dokładnie, a nie wiem, czy wiecie, Izo ma bardzo ścisły umysł. Dowiedziałem się wczoraj, że ściśnięty umysł Izo wygrywał olimpiady matematyczne.
Podobno, ściśnięty. <laughs> No, próbował wygrywać, to fakt. Jakby brałem udział w paru, były takie też sytuacje, że coś tam sobie jakby radziłem lepiej, mniej, aczkolwiek tak, bardzo szybko na przykład potrafię liczyć w głowie.
Sprawdzimy to. 2 plus 2.
17. To by dało się udowodnić, w jakimś stopniu na pewno, nie?
Dobrze. Dobrze. 9 minus 1. <laughs> Wiedziałem, że go zagnę.
Za ciężko jest jakby.
Dobrze. No dobra, a z takich wiadomo, że to jest takie pytanie z dupy i tak dalej, ale do ilu miejsc po przecinku jesteś w stanie podać pi?
Przepraszam?
Liczbę pi. Do ilu miejsc po przecinku? Czy pamiętasz więcej?
Myślę, że do 6.
Naprawdę?
Tak.
Ja do 2. <laughs> Słuchaj.
Okej. Ja do 6, ponieważ kiedyś, nie, jakby to z tym się wiąże historia, wiesz?
No proszę. Dobra, okej, proszę bardzo.
Kiedyś potrzebowałem ustawić 7-cyfrowy PIN i jakby, jako że 7 cyfr ciężko jest zapamiętać, wybrałem liczbę pi i jej pierwsze 7 cyfr.
Dobrze.
Może 3, 1, 4, 5, 7, 2, jakoś tak, albo 5, 6, 2.
Czyli jakby ktoś trafił kiedyś na jakieś konto IZO, gdzie będzie potrzebny siedmiocyfrowy PIN, to wystarczy wygooglować PI.
To 6, przepraszam. Tak, dokładnie, jakby nigdy nie zapomnisz jakby, nie?
<laughs> Ale to jest niesamowite, bo ja kiedyś widziałem w jakimś programie, że jakaś dziewczyna, jakieś bicie rekordów Guinnessa do 100 miejsc do przecinku w ogóle wymieniła.
Jakby
To jest niewiarygodne, nie?
to już są unikaty.
Dla mnie. Także ma umysł ścisły, matematyczny. Ja podziwiam, ponieważ ja, jeżeli chodzi o matematykę, to dramat.
Okej.
Dramat. Ja jestem bardziej humanistyczny.
Każdy ma coś, nie? Jakby dokładnie.
Tak jest, a matematyka nie, ale szanuję, bo no kurde, podobno niektórzy są w stanie w ogóle w tej matematyce odnaleźć jakieś takie mega fajne, jakby dobrze się z tym czują, jakby wyzwania i...
Jake'u, ze wszystkim tak jest, jakby wiesz, albo coś czujesz, albo nie, jakby często, no matematyka nie chodzi też o kucie, to chodzi o jakby zrozumienie pewnych zależności logicznych, nie?
Dokładnie. I wtedy to może, podejrzewam, sprawiać jakąś tam radość rozwiązywanie zagwozdek i tak dalej.
Absolutnie, tak. Ja na przykład, wiesz, jestem turbonoga z geografii, do tego stopnia, że na przykład czasem nie wiem, gdzie jakieś miasto znajduje się w konkretnym kraju, mimo że znam tą informację, ale...
Sprawdźmy to, sprawdźmy to. Co jest stolicą Polski?
O Jezus. <laughs> Warszawa, dobra. Bogu dzięki.
Dobrze, bardzo ładnie.
1-0 dla mnie.
Dobrze. A Stanów Zjednoczonych?
Waszyngton DC. Mhm.
Dobrze, brawo. No to jednak nie, jednak Izo wiedzę podstawową posiada.
Dobra, nie jest źle, jednak to może nie aż taką straszną nogą. Tak jest, tak jest.
<laughs> Słuchaj, wracając do Warzona.
Tak jest.
Powiedz mi, czy jesteś w stanie wymienić mi według Ciebie taki ranking polskich streamerów pod względem skilla od pierwszego do trzeciego bądź piątego miejsca, jeżeli jesteś w stanie?
Wiesz co, ja ogółem bardzo subiektywnie.
Według Ciebie, bardzo subiektywnie.
Ja uważam, że ciężko by mi było wymienić stricte taki ranking, jakby ogólnie tak, są gracze, którzy są ewidentnie topowi, którzy wygrywają turnieje, którzy są naszymi kolegami, którzy też tu mają wywiady między innymi, aczkolwiek ja inaczej to zawsze klasyfikuję, bo uważam, że każdy z tych graczy, ich playstyle jest troszkę różny. Niektórzy specjalizują się na przykład, inaczej, specjalizują może to źle powiedziane, ale powiedzmy jakby to rozbić na parę innych czynników, w stylu na przykład, który ma lepszy movement, albo który ma lepszy tracking, albo który ma lepsze flickshoty, jeśli chodzi o snajperkę.
Mhm.
Ja to raczej tak klasyfikuję.
Okej.
I tutaj faktycznie można podać ich więcej, ale tak nie lubię tego analizować w ten sposób nigdy, bo uważam, że to też wiele zależy jakby od formy, od treningu. Jakby uważam, że chłopaki takiej, po prostu zróbmy tak, nie chcę wymieniać od pierwszego do piątego miejsca, a po prostu powiem, kto jest moim zdaniem topką topką, dobrze?
Mhm. No oczywiście, że tak, możesz tak powiedzieć.
No to na pewno jest to Rocket, jest to Morph, jest to Pikachu, tak. Izak też bardzo dobrze sobie radzi, tak. Miniuwa również bardzo, bardzo na dobrym poziomie gra.
Mhm.
Chłopaki, Smuki, jakby, o których mniej się mówi, tak, Wronczyks tak samo.
Tak.
Jest dużo takich graczy.
No bo tak, bo są tacy gracze, o których mniej się mówi, a oni są utalentowani, czy nawet robią mega szybko progres, no bo mamy Wronę, mamy Smukłego, którym wiesz, jakby Smukłego wszyscy mamy za trolla, którego kochamy, bo on lubi trollować, ale Smukły tak naprawdę ma bardzo wysokie KD. Smukły gdzieś tam wygrywa tych gunfight, tak? Smukły bierze jakieś z dupy bronie, żeby się pobawić i fraguje na dobrych zawodnikach, więc jakby jest Kidis przecież też.
Oczywiście, jakby wiesz...
To prawda. Czyli wychodzi na to, że jakby kiedyś ten nasz Warzone, czego bardzo byśmy chcieli, żeby wszedł w taką profesjonalną strefę gamingową, to na pewno ty byś się odnalazł w roli takiego selekcjonera, który do customów dopasowuje zawodników drużyny, bo ty masz już w głowie, wiesz, kto flickshotuje, kto dobry snajper, kto ten, kogo wziąć na gunfighty i tak dalej.
Mhm. I jakby jeśli w takiej kwestii może nawet prędzej, bo sam nie czuję się, jakbym był graczem, który jakby...
To myślę, że
Nie jestem graczem turniejowym, nie jestem graczem w żadnym wypadku, nigdy nie będę, ale...
no tak, no ale zacznijmy od tego, czy grasz turnieje.
Gram, tak, zdarza mi się.
Czy grasz ich dużo?
Nie.
No właśnie, to może nie chcesz być graczem turniejowym.
Zdecydowanie nie. Możliwe, możliwe, możliwe. Możliwe, żeby też trzeba się jakby przełamać.
Bo ludzie też się dzielą, nie? Niektórzy chcą grać turnieje, na przykład tak jak mamy Rocketa Morfa, Pikacza czy Zachar, grają w te turnieje i gdzieś tam zależy im na earningsach, a mamy też graczy, którym zależy bardziej na tworzeniu kontentu, dobrego fanu i tak dalej, wiesz, na swoich streamkach, nie?
Tak jest. Na wyniku. Jak najbardziej. Ja przyznam szczerze, że jakby w domyśle nie chciałbym być nigdy uwiązany do jednej gry. Tak, chciałbym tworzyć content bardziej uniwersalny.
No tak, to by...
Dlatego też nie skupiam się na przykład na turniejach, bo po pierwsze nie uważam, żebym sam osiągał poziom przez swoją ambicję, z którego byłbym zadowolony.
Mhm. Mhm.
Tak? Wiecznie jestem niezadowolony, uważam, że jakbym robił to lepiej, sam byłbym z tego zadowolony, na pewno chętnie bym to robił.
Okej. Ale w Sokołu Gortat Cupie grasz.
Gram.
Tak, i jest, myślę, ja jestem bardzo zadowolony, super, że grasz, bo wiem, że w zeszłym roku, w zeszłym sezonie chyba raz byłeś, czy raz byłeś, bo tam jakby się gdzieś tam nie podogrywało czasowo wszystko, no ale ja się bardzo cieszę, że jesteś w tym roku, no bo fajny turniej jest i można wygrać trochę pieniążka.
Tak, raz byłem, raz byłem. Dokładnie tak. Mega. Super sprawa, poznać nowych ludzi jest fajnie.
No i masz swoją drużynę w Sokołu Gortat Cup chyba, tak?
Tak, zgadza się, zgadza się. Wraz z chłopakami.
Także, która nazywa się?
Zjednoczony Team Łachudr. Nie, przepraszam, Zjednoczone Łachudry.
Zjednoczony.
Tak, Zjednoczone Łachudry.
Zjednoczone Łachudry. Czy macie jakieś punkty już po...
Niestety nie. Niestety nie wyszło nam.
Dobra. Mhm.
Też nie przyznam szczerze, że w drugim etapie nie udało nam się zapisać zbytnio. Trochę zaspaliśmy, zainteresowanie było przeogromne.
Okej, trzeba dbać. No.
I chyba 3 minuty po już nam nie udało się zapisać, także co po niektórym.
No, to coś w tym jest, bo w pierwszej minucie otwartej rejestracji do Gortat Cupu, do drugiej edycji, zarejestrowało się w ciągu minuty ponad 130 osób.
O tym mówię, o tym mówię.
Także problematycznie. No ale to chyba dobrze, to chyba cieszy, że ludzie chcą grać, że też czy Marcin Gortat, czy że my wszyscy tak naprawdę jako streamerzy robimy coś dla community, żeby można było i coś wygrać, i sobie pograć, i się sprawdzić.
Myślę, że to jest tak. Myślę, że to jest wspaniałe, tylko jak mówię, jeszcze fajnie było, żeby jakby ze strony technicznej, już nie mówię od nas, bardziej od deweloperów, było więcej narzędzi, które pomogłoby to zrobić fajnie, nie?
Mhm. No tak. Izo, powiedz mi, no bo mamy nową mapę od kilku miesięcy, jest to Kaldera.
Tak jest.
Ma ona dużo błędów, wiadomo, bo jest to bardzo rozbudowana gra i no i ciężko jest zrobić tą grę idealną. Co cię irytuje w nowej mapie? Co cię denerwuje? Czy są jakieś takie rzeczy, które są tak rażące dla ciebie, że no nie możesz się z tym pogodzić, że to cię bardzo denerwuje?
Topografia. Topografia. Moim zdaniem jest bardzo dużo wzgórz, które bardzo ciężko się puszuje i bardzo dużo krzaków, przez które przeciwnik widzicie bardzo dobrze, jak się dobrze ustawia, a ty nie widzisz go wcale. Te dwie rzeczy, ja bym tak skrócił. A topografia, bo jest bardzo dużo wzniesień, parabol.
To prawda. Tak, to Byku też mówił, że dużo, że ciężko czasem o rotację. Tak jak na przykład ten pik. To Byku w poprzednim wywiadzie nam mówił, że pik jest taką jakby niewykorzystaną trochę częścią mapy i jest tam bardzo dużo openów, a można by było to jakoś inaczej przebudować. Ale kto wie, pamiętajmy z Verdańska.
Tak jest, jest też nudne. Mhm.
W Verdańsku był stadion, który został wyburzony w pewnym momencie i może z tym pikiem coś takiego będzie, no bo słuchaj, ja podzielę się teraz pierwszy raz na antenie na żywo moimi domysłami, jeżeli chodzi o tą grę.
Mhm. Tak jest. Mhm.
Pacyfik wygląda jak Hawaje.
Okej.
Ta mapa jest bardzo podobna, jeżeli spojrzysz sobie zdjęcia satelitarnego z góry, to bardzo podobnie wygląda. I na Hawajach, na głównej wyspie też jest wielki wulkan.
Okej.
Także może ten wulkan wybuchnie.
Może tak być.
Jakby, bo niby jest jakaś tam lawa na tej mapie, że ona jest jakaś zaśnięta, ale może coś się wydarzy, miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję.
I miejmy nadzieję, że wydarzy się to szybciej, bo czasem trzeba czekać na tę aktualizację.
<laughs> Lepiej szybciej.
Co byś zmienił?
Mapę.
<laughs> Dopiero nowa przyszła.
<laughs> A poza mapą nie uważam. Uważam szczerze, że zmieniłbym na pewno ilość broni. Uważam, że lepiej było, gdyby broni było mniej, ale byłyby bardziej zbalansowane, tak?
Mhm.
Bo to nie jest sztuka dodać do gry 80 broni, gdzie grywalnych jest 12, tak?
No.
Jakby, a tak w takim momencie troszkę jesteśmy, więc uważam, że jakby Warzone 2.0, który ma wyjść, jakby powinien być trochę ugryziony od innej strony, bo tutaj troszkę było zrobione to po macoszemu.
Mhm.
Na pewno też integracja trzech firm, które robią potencjalnie jedną grę, jest na pewno niełatwa i sprawiła ogromną ilość problemów.
No tak.
Więc tak, na pewno jakby różnorodność, nie? Ale jeśli też mam być szczery, to ja bym chyba wydłużył troszkę time to kill i nie mówię skracając ADS czy modyfikując statystyki broni, tylko po prostu dodając trochę życia, żeby dodać więcej jakby faktoru twoich umiejętności, a nie tylko szczęście.
No nie jesteś pierwszy, który to robi, który to mówi. No tak, dokładnie. A wracając do tych broni, to ja spotkałem się z takimi zdaniami w sieci, czy w rozmowach na TeamSpeaku, no bo wiadomo, ten nasz TeamSpeak, tam dużo ludzi przychodzi, dużo rozmawiamy sobie
Mhm.
I usłyszałem takie głosy, że teraz to się tak trochę zmieniło z tymi broniami w ten sposób, że ludzie są ciekawi, jaka meta będzie w przyszłym sezonie. Czyli jakby tak by ta gra nie, skoro nie idzie ona w tą stronę, żeby zbalansować te bronie, to ludzie zaczęli doszukiwać jakby takich swoich ciekawostek. No ciekawe, jaka będzie meta w tym sezonie, bo już na przykład meta z Brenem, który był, nam się znudziła. I tak ludzie też patrzą, co będzie teraz w mecie. Ja z kolei jestem tego zdania, że jednak fajniej by było, gdyby te bronie <laughs> były zbalansowane wszystkie i po prostu grasz bronią, która ci bardziej leży.
Absolutnie.
No bo wiadomo, niektóre bronie mają inne recoile i niektórym się łatwiej taki recoil komponuje, a niektórym inny recoil.
Oczywiście.
I bardziej chyba w tą stronę byśmy chcieli, nie?
Tak to powinno wyglądać, nie? Żeby każdy miał broń dla siebie, ale żeby nikt nie był karany, bo gra bronią gorszą, nie?
No tak, ale to są oczywiście marzenia ściętej głowy, bo jakie my maluszcy mamy wpływy na to, żeby producenci gry zmienili coś dla nas.
A może ogromny, kto wie? Kto wie, kto będzie oglądał ten wywiad.
No, czyli zapraszamy producentów gry Activision <laughs> do zmian.
<laughs> Dokładnie.
No dobrze, to bardzo proste pytanie teraz. Czy aktualizacja Pacific pozytywnie Cię zaskoczyła, czy raczej troszkę rozczarowała?
Raczej troszkę rozczarowała. Jakby też bardzo nie lubię tego, że narzucany jest graczom z góry granie albo Vanguard Royale czasem, że jest tylko opcja grania tego, albo na przykład zwykłych quadów, tak jakby przykładowo rzuciłem.
Mhm. Mhm.
Raczej rozczarowana. Inaczej miałem troszkę większą nadzieję wobec tego, też jakby sytuacja ze zrzutem, który był do kupienia dopiero bardzo w późnym etapie gry, tak naprawdę to zmniejszyło dynamikę gry zbyt bardzo i uważam, że gra zrobiła się zbyt statyczna, jak na to, no Warzona ludzie kochali za to, że jest właśnie bardzo dynamiczny.
No mnie to na przykład irytowało. Mhm.
Lądujesz, zbierasz pieniądze, kupujesz zrzut, dojeżdżasz, tak?
I siepiesz, tak jest.
I lecisz, i szukasz tych ludzi, tak?
Tak jest.
Jakby uważam, że ta dynamika była zmniejszona za bardzo. Uważam, że rzeczy tak abstrakcyjne jak samoloty, które samo namierzają i zabijają przeciwników, jest po prostu abstrakcją. Jakby uważam, że jakby w skrócie rozczarowała mnie bardziej niż zadowoliła.
Tak, to nie powinno być. Tak, no ale to jest dalej jednak patrzenie według mnie z punktu widzenia gry kompetytywnej. Czyli, bo te samoloty casual playerom nie przeszkadzają, prawda? Bo dla casual playerów to jest bardziej, o, przelecę się samolotem, a dla takich graczy, którzy gdzieś już bardziej kompetytywnie grają, no to to jest pain in the ass, jak to mówią, takie samoloty.
To ja bym powiedział szczerze, że jest dokładnie na odwrót, bo casualowy gracz nie będzie w stanie wykorzystać potencjału tego samolotu tak bardzo i często na przykład nie będzie miał się przed nim obronić, kiedy przebiega, nie wiem, open z punktu A do punktu B, a wtedy jakiś gość, który naprawdę wie, co robi tym samolotem, po prostu zdejmie go w moment i ten nawet nie będzie wiedział, gdzie.
Okej.
Jakby kiedy wiesz, już grasz tylko w tą grę, jesteś w stanie zabezpieczyć się przed pewnymi mechanikami, no ale jak ktoś gra sobie niedzielnie i nagle go taki samolot rozwali, nie wiem, gdzie przebiega, ma BSP, widzi, że nikogo nie ma w pobliżu, a tu jednak samolot, przed którym nie masz jak się schować, no.
Mhm. Mhm. No tak, no może i masz rację. Należałoby z tej strony też spojrzeć na to. No dobra, to idziemy dalej, słuchaj. Jeszcze jedno pytanko z Warzona bym Ci zadał. Myślę, które, bo mam ich trochę tutaj.
Absolutnie. Mhm.
Na tą chwilę, to czy może nawet nie na tą chwilę, ty jesteś bardziej snajperki czy bardziej AR-ki? Czyli w snajperkach się czujesz?
Bardziej snajperki. Bardziej snajperki, tak. Ja w zasadzie bardzo lubię. Po pierwsze lubię grę typu high risk, high reward, tak? Jakby granie karabinem jest dużo bardziej bezpieczne, bo jakby wybacza to jakieś tam błędy, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Aczkolwiek granie snajperką moim zdaniem jest dużo bardziej spektakularne i daje dużo satysfakcji w momencie, kiedy wiesz, że jesteś w stanie komuś strzelić głowę z 400 metrów i nawet nie dostanie.
I radości, prawda? A próbujesz sobie jakieś 3 szóstek czasem robić ze snajperką, czy...
Wiesz co? Nie. Przyznam, znaczy czasem jakiś no-scope tak, ale jakby jakieś takie super trickshoty to nie, jakby nie dla mnie, przyznam.
Aha. Rozumiem. No dobra, słuchaj, to przechodzimy sobie dalej gładko do twojego kanału na Twitchu. Jak cię znajdziemy na Twitchu?
Twitch TV Izzodnam.
Twitch TV Izzodnam.
<laughs> Przez 2Z, tak, Izzodnam.
Słuchaj, jak zaczynałeś streamować, na pewno pamiętasz ten okres, no to pewnie nie miałeś zbyt wielu widzów. Czy to trwało długo? Jakby co sobie myślałeś, wiesz, w tym momencie, w którym, czy miałeś taki moment, że kurde mol, no mam mało widzów, nie wiem co mam zrobić, to się to jakby to stoi w miejscu, czuję, że nie wiem, miałeś jakieś przemyślenia w związku z tym, czy
Ja uważam, że tak, absolutnie, tak, dużo o tym myślałem. Jakby kiedy zacząłem streamować przez 2-3 miesiące, streamowałem dla dwóch, trzech osób, tak? Jakby z czego jedna osoba to był mój telefon odpalony obok.
no, klasycznie, jak każdy,
Tak, absolutnie. I jakby doszedłem do wniosku, który myślę jest dość logiczny, że człowiek nie jest w stanie wejść w Twitcha i wybić się na samym Twitchu, chyba że ma właśnie albo znajomości, albo mega umiejętności.
aby zboostowany właśnie, tak jak mówisz, przez...
Tak, albo no, dokładnie tak. Jakby nie jest to oczywiście nic złego, no ale jak nie masz takich możliwości, no to wtedy trzeba moim zdaniem korzystać z innych social mediów, robić inne ciekawe rzeczy. Teraz jest ogromnym narzędziem TikTok. Ja zacząłem na przykład od YouTube'a i zacząłem robić poradniki Warzone'owe.
Mhm. Oglądałem.
Tak, robiłem też komentarze turniejów, jeszcze Modern Warfare, jakby tam były Search and Destroy.
Mhm. O.
Też robiłem trochę komentarzy do tego. No i w ten sposób ludzie zaczęli troszkę więcej o mnie słyszeć, wiedzieć, jakby wtedy przechodzić. A YouTube bardzo fajnie działa na takiej zasadzie, że nie trzeba mieć wcale dużo wyświetleń ani dużo subskrypcji.
Mhm.
Kiedy twój film jest dobry, jest bardzo dobrze oceniany, to faktycznie tak jest.
Mhm. Jest pozycjonowany wyżej.
Ja na przykład dawno już nie wrzuciłem filmu, a do dziś mam wyświetlenia.
Okej. No właśnie, co z tym twoim YouTube'em?
Jakby wiesz co, przyznam szczerze, że ja teraz chcę całkowicie przemodelować tego YouTube'a, ponieważ zrobiłem tych poradników złożone już sporo i jakby już poradników zbytnio nie mam też jakby co więcej robić.
No tak, no.
Z drugiej strony takie serie komentujące na przykład jakąś rozgrywkę kogoś mogłoby być fajne. Chciałbym właśnie zagadać do chłopaków, czy mógłbym na przykład komentować ich turnieje na takiej zasadzie, ponieważ jest to dużo bardziej, wiesz, ciekawe i jakby więcej można z tego wyciągnąć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale chciałbym się skupić na seriach absolutnie.
I wytłumaczyć też ludziom, nie? Skąd taka rotacja i wiadomo.
Dlaczego tak? Tak, dokładnie tak. Aczkolwiek chciałbym się skupić też na filmach niezwiązanych z Warzone'em. Chciałbym zacząć parę serii, o których na razie nie mogę zdradzić więcej, aczkolwiek bardziej regularnych.
Okej. No ale nie będzie to balet.
No nie mogę powiedzieć.
<laughs> Aha!
Może będzie. Most like Jaguar.
Okej. Dobrze, stary, ile wynosiła twoja pierwsza pensja z Twitcha? Twój pierwszy przelew, który dostałeś od Twitcha. No, mam, dostałem, mam.
O, nie chcę skłamać, ale chyba 360 zł.
Czyli około 100 dolarów.
Około 100 dolarów.
Bo to musi być 100 dolarów, żeby dostać tą wypłatę.
Chyba nawet tak. I chyba dlatego się zebrało po prostu przez jakiś dłuższy czas, no.
Tak, tak. No bo niektórym to zależy od okresu rozliczeniowego, niektórzy dostają więcej po prostu za to, że ten.
Tak.
I po jakim czasie?
Pierwsza wypłata była po 2, 3 miesiącach.
No to nieźle.
Nieźle, bo ja naprawdę, to były czasy pandemii, to było prawie 2 lata temu. Ja jest, jakby wiesz, patrząc na jakby kolegów, koleżanki, którzy też streamują, no jakby jestem już, późno zaczynam, tak?
Mhm.
Miałem 27 lat, kiedy zaczynałem, to jest dość późno, nikt mnie nie znał, jakby dalej jakby nie jestem przecież super popularnym gościem, dlatego właśnie ten YouTube bardzo mi to pchnął.
No.
YouTube i właśnie poradniki, i właśnie opisywanie aktualizacji, Instagram, jakby grupa na Facebooku, gdzie zacząłem się udzielać, zacząłem robić coraz więcej, zacząłem pokazywać się w różnych miejscach, no to mi to wybiło.
No okej. Mhm. No tak. To mi powiedział kiedyś w rozmowie Marcin Gortat, że stary, jeżeli chcesz się gdzieś wybić, to musisz poza tworzeniem kontentu musisz być.
Tak.
Musisz udzielać się na forach, no ludzie muszą widzieć, że jesteś tak naprawdę i dostarczać jakiegoś tam kontentu czy swojej wiedzy na pewno.
Jakby musisz, znaczy moim zdaniem trzeba pamiętać najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o streamowanie. Stream jest bardzo nietypowy o tyle, że to jest content online. Jak nie streamujesz albo jesteś na wakacjach, to twój kanał nie rośnie w żaden sposób, prawda?
Mhm. No to.
Przygotując film na, nie wiem, YouTube'a czy śmieszny filmik na TikToka, on będzie cały czas i on cały czas będzie wyświetlany i cały czas będzie przybywało ci ludzi. Ja na przykład powiem ci szczerze, że miałem dni, gdzie najwięcej followów na Twitchu miałem w dni, kiedy nawet nie streamowałem.
O, ale ktoś obejrzał, ale gdzieś tam twój filmik wyżej podskoczył w tych.
Tak jest.
Okej, to ciekawe, to bardzo dobre rady. Słuchaj, ja sobie z nich skorzystam.
Staram się. Bardzo proszę. Fakturę wystawię później.
Dziękuję. <laughs> Stary, czy dostałeś kiedyś taki jakiś donate taki duży? Taki, że o, że nie wiedziałeś, co zrobić.
1500 zł. Naraz. Praktycznie naraz.
No stary, jak się zachowałeś wtedy?
Tak, zwariowałem. <laughs> Jakby oszalałem, jakby w ogóle tu pozdrawiam Patryka, bo to właśnie od niego taki donate dostałem.
<laughs>
Zaprzyjaźniliśmy się z Patrykiem do tego stopnia, że notabene jestem zaproszony na jego ślub.
Szacuneczek. O!
Jakby to, jak gra nas połączyła.
I teraz te 1500 zł wróci w kopercie do niego, słuchaj.
Wróci, absolutnie, wróci z nawiązką, tak.
<laughs> Także to super.
Nie, to było niesamowicie miłe, jakby nawet nie chodzi o samą kwestię pieniędzy, ja nie zacząłem streamować dlatego, bo nie wiem, chciałem na tym stricte zarabiać, jakby mam od wtedy nawet cały czas pracuję normalnie na etacie, mam swoją jakby branżę, gdzie cały czas jakoś tam działam, no ale to było po prostu niesamowicie miłe, że ktoś bezinteresownie chce cię po prostu wesprzeć, bo zbierasz wtedy, chyba zbierałem bodajże, tak jest.
Mhm. No stary, no jasne, że tak. No on ci daje wtedy możliwości do tego, żebyś ty mógł rozwijać kanał i on, żeby mógł co już i rusz jakiś nowy i lepszy content od ciebie mieć, nie?
I ogromną motywację, no niesamowite uczucie, naprawdę, bardzo miłe.
No. No to świetne. A powiedz mi jeszcze jedno takie pytanko mam sobie zapisałem.
Mhm.
Czy dostałeś kiedyś, no bo wiadomo, każdy streamer w momencie, w którym osiąga już jakieś zasięgi, gdzieś tam pojawiają się powoli jakieś propozycje sponsorskie, teamowe.
Mhm.
Czy ty dostałeś na swojej drodze streamera jakąś taką niedorzeczną propozycję, jakąś taką, że przeczytałeś tego maila, bądź tą wiadomość tak, what the fuck, nie? Co ja mam odpisać, nie? Co to za bzdura jakaś jest?
Wiesz co?
Znaczy nie pytam od kogo, ja pytam tylko o sytuację, czy taka miała miejsce.
Tak, zdarzyło mi się, ale wstrzymam się od mówienia. Jeśli kamera już będzie wyłączona, to ci opowiem, ponieważ nie jest to coś, o czym chciałbym <laughs> mówić publicznie w tym momencie, ale tak.
Ja chciałem przypomnieć oczywiście, widzowie, że Jeżeli ja nie zadam jakiegoś pytania, które wy uważacie, że powinno się znaleźć w tym wywiadzie, na przykład o niedorzeczne umowy sponsorskie, <laughs> to piszcie w komentarzach. Jeżeli tych komentarzy odpowiednia ilość się zbierze z pytaniami, to robimy kolejny odcinek z Izzodnamem i maglujemy go do oporu.
Super.
<laughs> Także Izo, czyje streamy lubisz oglądać?
<laughs> Wiesz co, lubię oglądać kolegów. Lubię oglądać kolegów, ale też bardzo sobie cenię paru zagranicznych. Bardzo lubię na przykład oglądać, jest taki streamer Kapitan Sexy, jest bardzo, bardzo entertaining. Jakby to jest content, który jest naprawdę wartościowy, jest fajny, bo jest po prostu mega śmieszny i ta gra jest tylko i wyłącznie dodatkiem, tak?
Okej, Kapitan Sexy. No tak?
To jest tylko i wyłącznie dodatek, on nieważne co by robił, jest po prostu mega zabawny i mega, mega zarządza taką pozytywną energią.
Okej. A trafiłeś na Repulsa kiedyś?
Nie, niestety nie.
Trafiłeś na Repulsa.
Nie, muszę.
Koniecznie Repulse to jest streamer warzone'owy, który przez pierwszą godzinę w każdej transmisji po prostu puszcza muzykę, jest DJ-em, jest bardzo dobrze gra w koda na padzie, ale byle jaki donate, byle jaki gift, sub, byle jaki raid tworzy taki wybuch adrenaliny u niego, pozytywnych emocji i muzyki, że to jest niewiarygodne.
Okej. Mhm. No i to jest właśnie, to jest super content.
Jak go zrajdujesz na przykład, to on wplanta bardzo szybko w mixtape muzyczny, wplątuje twój nick i tak dalej. W ogóle musisz znać Repulsa.
Super, super. To jest właśnie mega content i jakby walory, z których trzeba korzystać.
Izo, ostatnie pytanie mam do ciebie, bardzo ważne.
Jasne.
Gdzie chciałbyś być za 5 lat? Gdzie się widzisz? W którym kierunku idziesz?
Chciałbym być full-time streamerem, chciałbym się z tego utrzymywać, tak żebym mógł zrezygnować ze swojej pracy i rozwijać się w tym kierunku. No zakochałem się w tym, uwielbiam to robić, sprawia mi to ogromną frajdę, poznałem przez to wielu naprawdę wspaniałych ludzi. W ogóle dziękuję za zaproszenie, dokładnie, dziękuję też za zaproszenie, bardzo miło mi się zrobiło.
To prawda? To prawda, poznał?
Jakby to jest to, w czym chciałbym się rozwijać, tak?
No to Izo, no to ja z twojej strony życzę ci, żeby wszystko poszło po twojej myśli. Ja na pewno będę cię wspierał osobiście i no, dziękuję bardzo za wywiad, stary.
Dziękuję również i wzajemnie.
I kiedy się dziabiemy?
No, chyba niedługo.
<laughs> Dzięki wielkie.
<laughs> Dzięki wielkie.
Cześć. A!